Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Age of History dwa. Dzisiaj wykonamy sobie wyzwanie, które będzie ostatecznym sprawdzianem dla mojej psychy. Wyzwanie, po którym prawdopodobnie wyrzucę komputer przez okno, ale czego się nie robi dla moich kochanych widzów. Wyzwanie, które brzmi następująco. Nie masz psychy zagrać Polską na legendarnym i podbić całą Europę, Bałkany i europejską część Rosji. Moi drodzy, jak widać, poziom trudności legendarny. Ja ze swojej strony dodam jeszcze agresywność A I na czterysta procent. Możliwe, że robię głupotę, możliwe, że przegram, ale my Polacy lubimy wyzwania. Więc jak w bitwie pod Chodowem, gdzie czterystu husarzy pokonało czterdzieści tysięcy Tatarów krymskich, tak my dzisiaj spróbujemy tu przetrwać. Jedziemy. Nie ukrywam, że jestem bardzo zestresowany, jak to robię. Naprawdę najmniejszy błąd może zadecydować o powodzeniu bądź porażce misji. I od razu stoję przed dylematem, jakie przydzielić punkty. I wiecie co? Przydzielę wszystko po kolei. Mamy to. Przydzielam coś takiego. Idę mocno w przyrost populacji, bo muszę mieć dużo ludzi. Kasuję sobie armię na początek, żeby chociaż troszkę więcej zarobić. I będę poprawiał relacje ze wszystkimi moimi sąsiadami. Możliwe, że nawet na początku nic nie podbiję, bo nie chcę sobie rozszerzać granic. I tak graniczę z potężnymi państwami jak Rosja czy Niemcy. Dobrze, możemy zacząć. Powiem wam uczciwie, aż się boję klikać tury. Boję się, że ktoś na mnie zaraz napadnie. Poinwestuję sobie w międzyczasie. Pakt o nieagresji chce zawrzeć ze mną Estonia? Dobra. To przydałoby się popoprawiać relacje cały czas. Robiłem to chyba nawet. Pytanie, czy ja bym mógł mieć jakiegoś sojusznika. No Białoruś mogę mieć. I Litwę mogę mieć? Powiem wam szczerze, ja sobie wezmę tą Białoruś na sojusznika. A nie, nie zaakceptowała, ale, ale Litwa przyjęła. Litwa się w ogóle bije z ruskimi. Litwo, czy ty oszalałaś? No ładnie, no to, no to super sobie sojusznika wezwałem. Ja zrywam z nimi ten sojusz, przecież to sensu nie ma. Jak ich teraz Ruscy zjadą. Białoruś. Kurde, Białoruś teraz nie chce. A kto chce? Ktokolwiek. Ktokolwiek chce ze mną sojusz? Ktokolwiek. Austria? Austria, chodź. Nie chce, kurde. Ale Ukraina mi wojnę wypowiedziała. Dobra, spoko. Rekrutujemy jednostki i wytrzymamy to. No, także wytrzymał ledwo, ledwo. Przebili mi dwie prowincje. Ale jakoś to ogarniemy, ja wam mówię, ogarniemy to. To jest Ukraina, no nie mogą mieć nie wiadomo ile żołnierzy. Grunt, że mamy stabilną po- pozycję, frontu mi nie przebili. Mógłbym teraz ja się w nich wbić. Wezmę sobie z tego powodu jedną pożyczkę, żeby tu dorekrutować armii. Kurde, ale ile ona ma wojska? Ciągle się przebija. Dobra, to ja też idę z ofensywą, nie będę czekał. Nawet wezmę drugą pożyczkę, żeby tylko większą armię. A nie, nie wziąłem, poczekajcie. O, o, dobra, teraz wziąłem. Dobra, zawarłem z nimi szybki pokój. Zabrałem im jedną prowincję. Nie mogę się jeszcze bić. Ja muszę mieć stabilne granice. Nie mogę w nimi walczyć, bo to się źle skończy. Ty, no ale te Czechy są tak rozebrane, że aż grzech ich nie zaatakować. Wiecie co, ja się wbiję w te Czechy. Tylko zaraz rozstawię sobie jednostki i chociaż zaatakuję ich na chwilę. Praga wraca do Polski.
Co prawda była kontrolowana przez Polskę tylko za panowania Bolesława Chrobrego, o ile dobrze pamiętam, potem już nie była, ale ją mamy. Powiem wam szczerze, że wiele osób uważa, że Age of History nie jest grą strategiczną, a ja wam powiem, że na czterysta procent agresywności A I to jest gra strategiczna, bo tu, tu trzeba takie strategiczne decyzje podejmować. Naprawdę nie jest proste. W ogóle Luksemburg z Holandią rozebrali Belgię. Oszaleliście? Ruscy mają dużo wojen. Z Azerbejdżanem, Gruzją i Litwą. Wszystko mi z tego powodu jedno. Zabierzemy też sobie tą jedną prowincję od Austrii, żeby wykorzystać moment, że atakuje ich Ukraina. Dziękuję, Austrio. Skończył mi się też pakt o nieagresji z Estonią, który mi wysłali. Wiecie co? Ja sobie pobuduję troszeczkę uniwersytetów, żeby choć troszeczkę boostować, żeby choć trochę boostować technologię. W ogóle ta Litwa to sobie nawet daje radę z tymi ruskimi. Ty, ale Słowacja urosła. Pytanie, czy ja bym mógł teraz zaatakować Słowację. W tej grze praktycznie nie ma na czterysta procent agresywności A I i na, legen-, i na legendarnym poziomie trudności, to tu trzeba praktycznie non-stop toczyć wojny. Każdego przeciwnika, który jest choć trochę osłabiony, trzeba atakować. Tak, ja zaatakuję tą Słowację, tylko czy Niemcy? Niemcy, może pakt o nieagresji? Dobra, zgodzili się. Ukraina też się zgodziła. Idziemy na Słowację. Wybaczcie, że korzystam z paktów o nieagresji. Uważam, że to nie jest takie jeszcze oszustwo. Gorzej, większym oszustwem moim zdaniem jest, wykony-, jest wykorzystywanie mechaniki handlu. Bo tak naprawdę dzięki mechanice handlu możesz dowolny kraj zmusić do tego, żeby zaatakował inne, inne państwa, a to jest takie już oszustwo, bo to jest wykorzystywanie troszeczkę takiego buga w grze. Bo te państwa normalnie powinny odrzucać taką ofertę ataku. A pakty o nieagresji są dopuszczalne w do-, dyplomacji, prawda? O, zaraz, bo ja tu coś popsułem. Zawarłem pakt o nieagresji przecież z tym, z Ukrainą, a przecież y, Słowacja jest marionetką Ukrainy. Ty, nie róbcie mi tak. Zgódźcie się na pokój teraz. Oj, przyps, to troszeczkę, trochę trzeba przyznać, popsułem. Nie sądziłem, nie zauważyłem, że jest marionetką. Na szczęście zaoszczędziłem trochę hajsu, za to mogę zrekrutować nową armię. Nie jestem do końca pewien, ale śmiem sądzić, że Ukraina to hajsu nie ma. Powiem wam, że jakiejś wielkiej armii, jakichś wielkich sił to oni nie rekrutują. Myślę, że za chwilę będziemy mogli zawrzeć z nimi pokój, tylko nie chcą się na razie zgodzić. Ale Ruscy mnie lubią, tylko że Litwa im zajmuje kraj. To będą, będzie w sumie śmiesznie, jak Litwa zajmie Rosję. O! Dobra, minęło parę tur. E, wojna przebiega nawet stabilnie. Mniej więcej działo się to samo. Wymijaliśmy się tutaj. Na szczęście Białoruś przyszła mi z pomocą i zaatakowała Ukrainę. Bez tego mogłoby być naprawdę ciężko. I wiecie co, ja spróbuję zawrzeć z Ukrainą już pokój. Wezmę sobie od nich Słowację i może taki kawał ziemi. Może się zgodzą, zobaczymy. Zgodzili się niestety. No to walczymy dalej. Jak Ukraina chce upaść całkowicie, proszę bardzo. Dobrze, zawarłem z tą Ukrainą wreszcie pokój. Wzięliśmy sobie coś takiego. I sytuacja jest troszeczkę niebezpieczna, bo zyskuję granice z potencjalnymi wrogami, takimi jak Rumunia i tak dalej. Niemcy w ogóle jak one urosły, ile one mają ekonomii. Jak Niemcy się we mnie wbiją, to jest po mnie. Mam w ogóle nadzieję, że w Age of History trzy E, poprawiam troszeczkę mechanikę ekonomii, bo ekonomia tutaj mniej więcej odzwierciedla P K B. To co zobaczcie, Polska ma dwieście siedemnaście tysięcy, co prawda, ale zaczynała z około sto dwudziestoma pięcioma tysiącami, Niemcy miały niewiele więcej. W realnych warunkach P K B niemieckie to jest około, no myślę, że nie pamiętam dokładnych danych, ale wydaje mi się, że to już jest na pewno grubo ponad cztery biliony dolarów, gdzie polskie P K B, e, niektóre prognozy mówiły, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zamknie nas na około osiemset pięćdziesięciu miliardach. Nam, nawiasem mówiąc, po-, pozwoli wejść do G dwadzieścia. Jeśli nie wiecie, co to jest G dwadzieścia, to po prostu jest to dwadzieścia największych gospodarek świata. No a my jesteśmy obecnie na dwudziestym pierwszym miejscu, chyba, mówi, chyba że mówię, te prognozy się sprawdziły, to wtedy jesteśmy na dwudziestym miejscu i wchodzimy do G dwadzieścia. Już w ogóle wcześniej były takie plany, żeby Polska weszła do G dwadzieścia z powodu tego, że Rosja została wyrzucona za napaść na Ukrainę. Oprócz, oprócz G dwadzieścia jest jeszcze oczywiście coś takiego jak G siedem. Dawniej było to G osiem, ale Rosja została wyrzucona po ataku na Gruzję w dwa tysiące ósmym roku. I jest to siedem największych gospodarek świata, ale demokratycznych państw. Bo nie ma tam na przykład Indii, Chin. Indie są teraz chyba czwarte, mówiłem o tym w poprzednim odcinku zresztą chyba. Em, no ale Japonia jest demokratyczna, to jest. Wielka Brytania, Francja, Niemcy oczywiście, Stany Zjednoczone. I chyba Włochy są jeszcze w G siedem, ale nie jestem pewien do końca. Biedna Ukraina wykrwawiła się na mnie i została teraz rozebrana przez Białoruś i Rosję. Mm, tutaj w ogóle, Boże jedyny, raka dostanę, jak patrzę na, tą, na ten rejon Iranu. W Afryce standardzik, wszystko się nawala ze sobą nawzajem, ale Wielka Brytania coś smutna, e, tak się nie robi. No powiem wam szczerze, że póki co to dość skutecznie lawiruje między tymi państwami, bo jeszcze nie upadłem. Mogło się już to dawno skończyć upadkiem, tylko Ruscy mnie martwią. Ruscy są kurde duzi, chyba że mogę z nimi sojusz. Boże jedyny, ja, ja bym, jakbym wziął sojusz z ruskimi, to wiecie, co by się tu działo? Kusi mnie, żeby to zrobić. Nie, ale jak wezmę sojusz z ruskimi, to chyba będzie za prosto trochę. Nie wybaczycie mi przecież tego w komentarzach. To miało być wyzwanie. E, agres-, e, chociaż czterysta procent agresji A I i poziom legendarny to już chyba dość duże utrudnienie. Dobrze, dobijmy sobie teraz te Czechy, bo tu już mają jedną prowincję, to nie przedłużajmy ich agonii. Dziękujemy, Czesi. No i co? I teraz nie pozostaje mi nic innego, jak się po prostu przyglądać sytuacji międzynarodowej i w odpowiedni sposób reagować. Jak patrzę, ile wojska mają Włosi, to się modlę po prostu o to, żeby mnie nie zaatakowali. O, chyba że mogę z nimi sojusz. Dobra, biorę sojusz z Włochami. Z ruskimi nie wezmę, bo to będzie za, za potężne, ale z Włochami biorę. Włochy mają wojnę z Niemcami? O, ciekawe akurat. Ale nie, spadajcie. Jak mam atakować, to tylko oddzielnie. Ty, to dobra, wywalę te Włochy z sojuszu teraz. Ja wiem, że ja robię głupotę, bo tak zawieram sojusz i, i go zrywam, ale z Francją sobie zawierę, bo zaraz będę mógł. Dokładnie, biorę sojusz z Francją w zamian. I teraz ja też się wbiję w Niemcy, bo skoro Włochy wal- walczą z Niemcami, to ja też będę walczył. Mam dwieście trzydzieści cztery tysiące zaskórniaczków, które sobie teraz chowałem. I wbijemy się w Niemcy. To będzie zemsta za wszystko, co żeście mi robili przez te wszystkie lata. Oczywiście mówię tak tylko na potrzeby materiału. Personalnie do Niemców nic nie mam.
Dobra, bo tu się Włochy rozlewają, atakujemy. Jest okej. Kontrolujemy obszar Brandenburgii i Dolnej Saksonii. Teraz trzeba zmierzać w kierunku Szlezwiku i Holsztynu, a następnie w kierunku Niderlandów. Oczywiście trzeba jeszcze zająć Hanower i e, Wirtembergię. Ty, no nie wierzę, wysłałem im pokój i oddali mi to, oddali mi pół kraju. Ale jaja, Berlin do Polski wrócił. Chociaż Polska co prawda chyba nigdy nie miała Berlina tak bezpośrednio pod swoim panowaniem. W sensie chodzi mi o to, że nigdy nie był w granicach Polski, bo panować w Berlinie to mogła, ale tak bezpośrednio w granicach to chyba nigdy go nie miała. Jezus Maria, teraz Białoruś ma wojnę z ruskimi. Poczekajcie chwilę, ja też chcę się wbić. Musimy uwolnić Andrzeja Poczobuta. Ziemniaczany królu, zaczekaj. Dobra, atakujemy tam Białoruś. Tylko chwila, jeszcze tu sobie rozwiążę tę armię, bo Niemcy mi teraz nie zagrożą. Ale powiem wam szczerze, że ja to jestem perfidny. Przez całą grę poprawiałem relacje z tymi Niemcami tylko po to, żeby wbić im nóż w plecy. Jak tak w ogóle można? Ale mam sojusz z Francuzami i za chwilę znowu ich zaatakujemy. I wiecie co? Ja sobie jeszcze kolor zmienię, ponieważ ten Polska ma taki brzydki pomarańczowy, a teraz ma piękny czerwony. To mi się podoba. Ale okej, zaatakujmy wreszcie tą Białoruś, bo tak gadam i gadam. Przecież Ruscy mi wszystko zabiorą, jak tak dalej pójdzie, a tak być nie może. Muszę wypowiadać wojnę tym państwom, żeby nie urosły za bardzo w siłę. No kurde, na Litwie po prostu pół, trzy tysiące Białorusinów się zabunkrowało. I zdobyć tego nie idzie. Ale może Mińsk jest pusty, zobaczymy. Dobrze, armie rosyjskie i polskie się tu spotkały, podaliśmy sobie rączki. Może nawet na święta w piłkę zagramy, bo w dwudziesty szósty kwiecień, moje urodziny. Ale po co ja to zajmuję? Przecież mam już sto procent. To co ja się męczę? Dawaj to od razu. Całą Białoruś. Dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję za oddanie mi tych terytoriów. I Ukraina wojnę wypowiada. Tak perfidnie w plecy. Jak tak można? Jak tak w ogóle można? Zresztą wy szans nie macie. Ale ja nie chcę tej Ukrainy zajmować. Ta Ukraina tylko niepotrzebnie mi wydłuży granicę z Rosją. A tego nie chcemy. Hmm, a może by ją na wasala zrobić? Ej, to nie jest głupi pomysł, zrobimy ją sobie. Ukraina to będzie tak zwane kondominium polsko-rosyjskie z mordeczkowym zarządem powierniczym. Tak żem rzekł. Jezu, ale niedobrze mi się robi, jak patrzę na te granice. Na pewno tego nie anektuję. Chodź na wasala, Ukraino. Bądźmy przyjaciółmi. Szwecja w ogóle zajęła Inflanty i kontroluje Rygę. Czy ja się tam mam przejść i zrobić im drugi Kirchholm? Chyba będę musiał. W ogóle jeżeli chcecie zobaczyć, jak Polska będzie wyglądała, jak polska gospodarka będzie wyglądała w dwa tysiące trzydziestym ósmym, to polecam wam taki kanał Wykresofan się nazywa. Bardzo ciekawy. Przedstawia te wszystkie dane tak czytelnie i wiecie, fajnie się to ogląda. Serio? Ruscy wypowiedzieli wojnę Ukrainie?
Nie chciałem tego. Oni są moim wasalem. Wiecie co? Bądźcie niepodlegli. Chociaż w sumie, hmm, Ruscy wypowiedzieli wojnę Ukrainie. I teraz pytanie, czy ja chcę tej Ukrainy bronić? Moja cała armia jest na zachodzie, bo chciałem atakować Niemcy, a mógłbym teraz teoretycznie zaatakować Ruskich. Pytanie, czy ja chcę to robić? Jak silna jest Rosja? No tak w skali od jeden do dziesięciu bardzo silna. Nie wiem, co ja tu mam zrobić. Wiecie co? Kasuję armię, całą armię skasuję. Zarabiam dość dużo hajsu, więc jak w razie czego to szybko ją odbuduję. Zobaczymy, jak się potoczy sytuacja. Wtedy wbijemy się najwyżej w ruskich. Przed wojną z Niemcami zabezpieczam mniej więcej sojusz z Francją. Tyle szczęścia. Tu się w ogóle Turcy pchają pod Wiedeń. Zaraz im zrobię Sobieskiego znowu. Ty no, Ruscy zajmują tą Ukrainę, wiecie co? Zrekrutuję sobie tutaj armię na wschodzie i w razie czego to ja wejdę na tą Ukrainę i spróbuję pomóc im. Są jeszcze niezasymilowane tereny i ja tu mogę mieć mało wojska. Więc ja nie wiem, czy ja tego chcę. Dobra, a wiecie co, raz się żyje. Ruscy mają z kim wojnę? Finlandia, Ukraina i Aland. Dobra, idziemy na wojnę z tymi ruskimi. Pomogę, pomogę Ukrainie. Na początek trzeba odbić Litwę. Polska interweniuje przeciwko rosyjskiemu imperializmowi. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Stoimy pod Smoleńskiem. Tutaj wam sprzedam ciekawostkę, dlaczego Ruskim tak bardzo zależy na tym, żeby mieć y, Białoruś pod swoim władaniem. W sensie, dlaczego Ruskim zależy, żeby w, na Białorusi rządził Łukaszenka. Tutaj nie widać tego na mapie, ale ja wam to mniej więcej wkleję wam mapkę, żebyście to widzieli. Tutaj od Rygi płynie jedna rzeka, ona nazywa się Dźwina. Z drugiej strony płynie Dniepr. Te rzeki tutaj mniej więcej się rozwidlają. To jest tak zwana Brama Smoleńska, o którą walczyła między innymi Polska w siedemnastym wieku na początku, przez tak zwanych Dymitriad. Sprawa jest prosta. Kto kontrolował tą bramę, ten naprawdę kontrolował bramę do Europy, bo to była jedyna lądowa droga, pomijając rzeki, które wam przed chwilą wymieniłem, żeby dostać się na zachód. Z Rosji oczywiście. Dlatego Ruskim tak bardzo zależało, żeby to kontrolować i zresztą Polakom też, bo myśmy kontrolowali bramę smoleńską na początku siedemnastego wieku. To były czasy wtedy, co Polska zajęła Moskwę, czyli okolice tysiąc sześćset dwunastego roku. Niewykluczone, że za chwilę powtórzę ten historyczny czyn Polaków, bo powiem wam szczerze, że zbliżam się do Moskwy. Co prawda nie mam tu dużo jednostek, ale zawsze coś. Może sobie dorekrutuję tak więcej, to by się zgodziły na pokój może. Jak sobie dorekrutuję więcej jednostek, to może Ruscy zgodzą się na pokój, nie? Byłbym bardzo tym ukontentowany, gdyby się tak, gdyby się tak stało. Jest dobrze, anektowałem sobie tą Ukrainę, bo nie chciałem, żeby mi przeszkadzała. Finlandia atakuje z północy, ja tutaj zajmuję środek Rosji, może coś z tego będzie.
Dobrze, zawarłem z tymi ruskimi pokój na razie. Tak wiem, te granice są ohydne, ale za chwilę to naprawię, obiecuję. Grunt, że ich troszeczkę osłabiliśmy. Ja po prostu nie byłem w stanie dłużej toczyć tej wojny, bo byłem również dość osłabiony, ale spoko. Hmm, coś za bardzo urosły te Niemcy i widzę, że leją Włochy. Może i ja bym się w nich wbił? Francją byśmy ich zjedli, co? Nie głupi pomysł. Dobra, przygotowałem tu gigantyczną armię, idziemy teraz na wojnę z Niemcami. I w sumie nie będziemy na razie do tego wzywać Francji, ewentualnie jak mi będzie słabo szło, to dopiero ich wezwę. Bo nie chcę, żeby mi zabrali coś z tej wojny. A tak to mam szansę uzyskać granicę z Francuzami. Widzę, że Niemcy się tego nie spodziewali jak hiszpańskiej inkwizycji normalnie. Ich wina. Rozsądny polityk przewiduje takie scenariusze jak atak innych państw. Jeśli Niemcy tego nie robią, to trudno, ich problem. W ogóle jestem na minusie dwa tysiące, ale to przez to, że zrekrutowałem tak wielką armię. Przyznam, że trochę ryzykuję, bo jeśli teraz się Ruscy mi biją w plecy, ale nie powinni, bo mam jeszcze z nimi chwilę pokoju, to będzie po mnie. Francja mi tu w ogóle wysyła jakieś przygotowania do wojny z Marokiem. Francja, czy ty jesteś normalna? My tu robimy krucjatę na Niemcy, a ty mnie wzywasz do wojny z jakimiś państwami w Afryce. Co mi po Maroku? Ja chcę niemiecki przemysł. Może przy okazji dzięki temu uratujemy Włochy, chociaż widzę, że Włochy się odbijają. Brawo Włosi. Wiecie, co jest w sumie najlepsze? Że jak dotrę do tej linii i zajmę Niderlandy, wojska niemieckie, to Niemcy nie będą mogli już rekrutować jednostek. Chociaż i tak mi się wydaje, że oni za dużej armii nie mają, bo wszystko wypalili we Włoszech. Stoimy już u bram Amsterdamu, tylko że tutaj jakieś trzydzieści jednostek niemieckich się broni jeszcze. Mamy już granicę z Francją. Zajmiemy Stuttgart, Innsbruck.
One hour later.
Wiecie, co łączy Konstantynopol i Niemcy? Tak! Obie te rzeczy upadły. Nie mogę zająć tych Niemiec całych, więc wezmę ich sobie... Nie mogę na wasala? A, widzicie, za mało punktów. To wiecie co? Ja sobie od tych Niemiec wezmę południe, odgrodzimy ich od Włoch, żeby nie zajęli mi nic Włosi, bo mają z nimi wojnę. I w sumie wezmę sobie taką szerszą granicę z Francją, coś takiego sobie wezmę. Poproszę. Dziękuję bardzo. Mokry sen każdego Polaka. Polska, która zjechała Niemców. Aż się wzruszyłem. Hmm, a może by teraz zająć Rumunię? Taka sympatyczna sobie tu stoi. Jak zajmę Rumunię, to moje, to mój prezydent nie będzie miał uciekać, jak wybuchnie wojna. Pozdro dla kumatych. Hmm, ta Rumunia ma też terytoria w Grecji, ale mnie to nie interesuje. Ja chcę od nich tylko tą część. Więc dobrze, atakujemy. W ogóle jesteśmy na obszarach Transylwanii, to był tak zwany dawny Siedmiogród, stąd pochodził jeden z najwybitniejszych polskich władców, Stefan Batory.
Finlandia mi wojnę wypowiedziała. Finlandio, nie teraz. Przyjdę po ciebie potem. Zaczekaj. Ja wiem, że Imperium Polskie jest tak wspaniałe, że każdy chce w nim być, ale cierpliwości. Cierpliwość to droga do mądrości, zapamiętajcie to sobie. Rumunia się przewróciła jak domek z kart i jest już częścią mojego państwa. Wiecie co? Uratowałem wcześniej Włochy przed Niemcami, a teraz coś czuję, że chyba muszę te Włochy jednak zająć. Ile one mają ekonomii? Są żałośnie słabe. Tylko że oni się tu wbijają w Niemcy, więc przydałoby się jakiś garnizon graniczący postawić. I wiecie, żeby odbić te tereny. I w sumie możemy się przygotować, żeby zająć te Włochy. Jeszcze trzeba mieć tam gdzieś z tyłu głowy ruskich, ponieważ ja ruskim nigdy nie ufam. Wiecie co? Atakujemy te Włochy. Nie powinni się tego spodziewać. Przechodzą w ogóle przez terytoria Francji. Chyba was powaliło. Idą na Niemców. To niech sobie idą. Ja w tym czasie pójdę na Rzym. Dobrze, wzięliśmy sobie Włochy na wasala. To tylko dlatego, że myślałem, że mogę zająć całe, ale brakło mi punktów. A że zająłem cały kraj, to już nie będę sobie darowywał tego i po prostu ich anektuję. Ale proszę się zgodzić, co tu się stało? O, dziękuję bardzo. Dziękuję. Włochy zostały zaanektowane. Moje piękne imperium ma już raz, dwa, trzy morza. Cztery nawet, bo jeszcze czarne. Więc, moi drodzy, to będzie jedna z dwóch części ym, tego wyzwania. W drugiej części postaramy się podbić resztę Europy. Przypominam, że jest to tryb legendarny z agresywnością na czterysta procent. W następnym odcinku zobaczymy, czy Polska da radę, czy Polska zdobędzie całą Europę. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć!